Dużą grupę stanowią kawalerzyści z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdzie służyli między innymi w dziewiętnastym Pułku Ułanów Wołyńskich, co stacjonował w Ostrogu, oraz w dwudziestym pierwszym Pułku Ułanów Nadwiślańskich z Równego. Tysiące żołnierzy. Organizatorem i pierwszym dowódcą został pułkownik Włodzimierz Radziwanowicz. W skład brygady weszły drugi i trzeci pułk ułanów, czwarty szwadron sanitarny, siódma kolumna taborowa, dziewiąty szwadron techniczny, czwarty park artyleryjski i piąty ambulans weterynaryjny. Jako polska jednostka konna rusza. Takich zdarzeń obfitowało w przeddzień rozpoczęcia operacji przełamania niemieckich pomorskich umocnień.
Biedni ci ludzie za tym dymem.
dwudziestego ósmego lutego, godzina osiemnasta zero zero. Zadanie rusza czwarta kompania podporucznika Edwarda Tkacza. Ruszają skrycie. Chcą zaskoczyć niemiecką obronę i podejść jak najbliżej, by szybkim biegiem dotrzeć do... Nie mają najmniejszych szans, tak przyciska do ziemi. Są ranni. Artyleryjskiego ruszają do natarcia batalionu piątego Pułku Piechoty.
Czołgami, z żołnierzami wyposażonymi w pancerfausty. Traktują ich zaskoczonych i zdezorientowanych. Nie próbują nawet strzelać, bo i do kogo? Do koni? Potok ludzi w broni błyskawiczną prędko pokonuje śmiertelną, otwartą przestrzeń, która stanowi pułapkę dla czołgów i piechoty. Mijają zdumionych polskich żołnierzy z drugiej dywizji. Ostrym galopem przeskakują szosę i na chwilę znikają w jarze tuż przed wsią. Krótki rozkaz porucznika Staraka i kawalerzyści szybko się spieszają. Dalej kontynuują atak pieszo, będąc praktycznie już w Borujsku. Rozgrywała zacięta walka o każdy dom. Niemcy ochłonęli za... Pod Borujskiem wydarzyła się rzecz niezwykła. Zahartowana w czteroletnich zmaganiach wojennych piechota niemiecka, ostrzelana, umiejąca walczyć z piechotą przeciwnika, artylerią i czołgami, w różnych warunkach klimatycznych i geograficznych, wyposażona we wszystko, co niemiecki przemysł zbrojeniowy był w stanie dać swojemu żołnierzowi, pęka przed kawalerią. Kawalerzyści tym wyczynem udowodnili, że są formacją o dużej skuteczności działania i potrafiącą rozstrzygnąć ofensywę na swoją korzyść, pomimo takiego ogromnego nasycenia broni maszynowej, dział, czołgów i samolotów. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pod Szolene nad Hewelą pierwsza brygada Brygada Kawalerii zakończyła swój szlak bojowy w walkach z hitlerowskimi Niemcami. Łączne straty brygady wyniosły dwieście pięćdziesiąt pięć poległych i około tysiąc rannych żołnierzy. Była ześrodkowana w pobliżu Warszawy. jedenastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku rozkazem numer siedemnaście Naczelnego Dowództwa Wojska Polskiego Dywizja Kawalerii została rozformowana. Po odczytaniu rozkazu odbyła się w Legionowie ostatnia defilada tej jednostki kawaleryjskiej. Dla podtrzymania tradycji kawaleryjskich utworzono reprezentatywny.